Witam serdecznie po raz kolejny w Oświęcimiu na konferencji prasowej. Dzisiaj odbył się mecz między Aksam Unia Oświęcim a Komasz Cracovia. Mecz zakończył się wynikiem, przypomnę, 4-2 dla Aksam Unii. Witam serdecznie dziennikarzy, witam trenerów, gości i Aksam Unii. No i jak zawsze zaczynamy zadawać, znaczy pytania będziemy zadawać później, ale opinię o meczu rozpoczniemy od trenera gości, pana Rohaczka.
Tak se mecze kończył, jak se nestrzelają bramki. My jsme měli rozstrzygnout ten mecz, když ne w pierwszej tercji, kde bylo dużo sytuacji, tak na 100% w drugiej tercji i w trzeciej kupa 100% sytuacji, ale ta skuteczność w ostatnich, nebo w dzisiejszym meczu zawiodła, dlatego ten wynik jest 4-2 se skończył. Gratulacje dla Unii, tak samo przewagi, dużo przewag, ale dwa słupki tam ma trafione. Po prostu generalnie, ogólnie skuteczność po prostu zawiodła, a każdy błąd albo i przypadek, jak ta trzecia bramka, gdzie od liczby se to tam odbiło, pada do naszej bramki.
Opinia trenera Aksam Unii, trenera Piątka.
To spotkanie zaczęliśmy bardzo bojaźliwie, ospale. Bardzo było dużo nerwów, zawodnicy byli trochę nerwowi. Mecz był bardzo ważny dla nas. Szczerze mówiąc, musieliśmy to wygrać, żeby zbliżyć się do Cracovii. Znaczy, mówiąc to, co trener powiedział, skuteczność, nam się akurat dzisiaj udało, przynajmniej przy tej trzeciej bramce, można powiedzieć, taka bramka, odbiło się, nic rewelacyjnego, ale to było bardzo ważny gol dla nas. Czwarta Różańskiego do pustej. Tak samo dziwił się po meczu, że akurat to wpadło, bo to jakimś sposobem szło na uwolnienie, ale trafiło do bramki.
Spreparowany rzut.
Ogólnie zadowolony jestem z gry. Wykorzystaliśmy dwie przewagi, to jest bardzo ważne. Dziękuję bardzo.
Najlepsi zawodnicy drużyny? Najlepsi zawodnicy?
Nie, Fiki.
W drużynie Cracovii?
No, Radiszewski.
Prosimy o zadawanie pytania dziennikarzy.
Czy ja mam swojego typa, jeżeli chodzi, swój typ, jeżeli chodzi o najlepszego zawodnika meczu, Gabryś. To co on dzisiaj grał, to było więcej niż połowa obrony.
Tak, zgadza się. Powiem szczerze, że to tak przemknęło mi przez myśl, ale powiem szczerze, że miałem dzisiaj zdecydowanie większy problem dzisiaj rano, bo Figi przyszedł no, bardzo chory. I powiem szczerze, że z chorobą grał i ledwo co żył dzisiaj na rozjeździe. I
Czyli za charakter bardziej i za umiejętności też oczywiście.
no charakter, no zdecydowanie. No. Gabriel też ma charakter, no, grał ze złamanym palcem, no. Ja bym mogę dwóch podać, to bym podał, no niestety <laughs> muszę jednego i...
To w takim razie ja Gabrysia, a
Dobrze, jak najbardziej, no.
<laughs> Fix. Okej.
Wydaje się, że mecze Unii z Cracovią do playoffów to będą jedyne takie zażarte pojedynki, bo wy będziecie walczyć o to miejsce, jest na styku. Dzisiaj wydawało się, że zwyciężyliście determinacją i wam bardziej zależało na zwycięstwie.
Znaczy, wiem, no walka była, no chłopcy wiedzieli, że to jest bardzo ważny mecz. Zresztą Kraków tak samo, z początku, co ja myślę, że zaczął trochę ospale, zresztą obydwie drużyny. No, tak samo trener powiedział, no, zmarnowali kilka sytuacji, my tak samo marnujemy sytuacje i dzisiaj podejrzewam, też było kilka sytuacji w przewadze, co Nikolow miał, no ale nie mógł tego wykorzystać, że Szutko miał czysty, po prostu stał przed bramką, mógł to wpakować. Czyli zażarte mecze z Cracovią, powiem szczerze, że każdy mecz dla nas teraz jest ważny. Każdy. I czy to będzie Kraków, czy Jastrzębie. No, uważam, że Sanok jak na razie jest poza zasięgiem.
Poza zasięgiem.
Powiem szczerze, że każda piątka może być pierwszą piątką.
Postraszył pan trochę kibiców z Fikim dzisiaj i jaką on jest częścią drużyny, bo jak pan sam mówił, że rano był strach, jak nie zagra, gdy stanął Stańczyk dzisiaj.
No byłby dramat, no powiem szczerze, no choroba nie wybiera, no trafiło jego i w ogóle Połącarz tak samo jest chory i kilku zawodników też się źle czuje, no ale niestety, no,
Chodzi mi o bramkarza konkretnie, bo on jest podstawowym tutaj punktem, więcej niż 50% na pewno. Co będzie, jak złapie grypę, nie będzie mógł grać?
wiadomo, nie będzie ciekawe.
Będzie miał szansę drugi bramkarz.
No, w tym wypadku jak najbardziej.
Poproszę jeszcze do trenera gości, bym prosił. Na trybunach kibice i dziennikarze mówili, że tak słabej Cracovii w Oświęcimiu nie widzieli dawno.
No bym powiedział odwrotnie, że tak dobry mecz, co sme zagrali, oprócz tych okazji sme dawno nie zagrali. Także mówię, jest trudno grać, gdyż są 4-5 sytuacji, przeciwnik ma jednu, wykorzysta, drugą wykorzysta, wiadomo, że później już ciężko.
Ty nerwy po prostu opanować, a zawodnicy kolejne sytuacje nie wykorzystali. Także problem nie jest w grze, problem jest w zakończeniu. Zakończenie jest problem, gra nie.
Czy zgodzi się pan, że Unia i Cracovia to takie drużyny, które bramkarzami stoją? Tu Radziszewski jest taką podstawą Cracovii, a tu Fiki.
Nie no, sam bramkarz nie zrobi nic, nie? Także część zespołu jest bramkarz, wiadomo, że mocny punkt, ale jeżeli z przodu se nic nie gra, to bramkarz no nie wykorzysta se, jeżeli gadamy o dzisiejszym meczu, to co sme mieli, to bramkarz po prostu to tam wpadnie, a wpadł tam odbity krążek, a zdecydowało meczu. A my sme to mohli, mówię, w pierwszej tercji rozwiązać.
Mówię o tym, że Tychy na pewno Sobecki w Tychach jest słabszy od Radziszewskiego, a jednak oni są wyżej w tabeli.
Wie pan co, ja bych tak nie oceniał, kdo jest słabszy, mocniejszy. Ti bramkarze uważam, że są wyrównani. Ta czwórka, piątka, to są wyrównani bramkarze, nikt tu nie odstaje w ten sposób, że jest suwerenie pierwszy, a za nim długo, długo nic. A w podstacie jest połowa sezonu, chyba dwa mecze odegrane poza połową, także ja uważam, że na decyzję, a gadanie gdzie, kto, jak skończy, to jest wiele, wiele za wcześnie.
Której okazji najbardziej żal? Tej Słabonia tutaj w drugiej tercji.
No Słabonia i Dudaś, te dwa słupki, nie?
Momenty przełomowe.
Z punktu widzenia meczu to były momenty przełomowe.
Są jeszcze jakieś pytania? Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję również.
Dziękujemy za prezent mikołajkowy. Czekamy na jakieś zwycięstwa na gwiazdkę.
Dziękuję.